Siemaneczko, z tej strony Mister i to jest e, nasza nowa seria, e, którą będziemy, teraz już będziemy na pewno nagrywać, bo tamten save mi się usunął i dlatego nagrywam teraz taki krótki filmik informacyjny, e, bo mm, że jakieś moje nowości się pojawiają na kanale. E, to tak, te odcinki będą też na moim serwerze, będziemy razem z Ksanterem i, róż, i różnymi innymi moimi kolegami będziemy nagrywać. Więc no, to zapraszam Was do oglądania, subskrybowania, lajkowania mojego kanału oczywiście. I tak jak mówiłem, że seria ta będzie kontynuowana. Każdą subskrypcją i każdym lajkiem dajecie mi więcej możliwości do grania właśnie na tym save'ie. Ale to już będziemy w następnych odcinkach. No to tylko chciałem taki informacyjny ten odcinek zrobić. No to do usłyszenia. Cześć.